Dobra, chodźmy spać.
No dobra. No ale to jest mój autorski przepis.
Zaraz 4 w nocy będzie. Chodźmy spać, zaraz 4 w nocy będzie, a ty to jakieś...
No ja wiem, ale to jest mój, ale to jest wynalazek mój.
Wiem, ale chodźmy spać, bo pamiętaj, sen jest bardzo ważny w odchudzaniu i ogólnie.
Wiem, ale to zobacz, jakbyś taki deser zjadł. Nie byłbyś zadowolony z takiego przepisu?
Byłbym. To jutro spróbujemy, dobra?
Wizualnie to jest bardzo ważne, żeby wizualnie deserki wyglądały, ale smak jest też jest bardzo dobry. Nie ma dużo słodyczy, ale słodycz tam jakaś tam w cukru jest, ale nie ma jakichś dodatków. Nie ma nic, ale jest bardzo dobry i jest zdrowy. Jutro wyliczymy kalorie rano, nie? Wyliczymy.
Wyliczymy, ale chodźmy już spać, chodź. Jest godzina 3 w nocy. No i co moja mama zrobiła? Proteinowe deserki. Dlaczego nie śpisz?
No bo chciałam skończyć deserki na śniadanie, a jest wolny świąteczny okres, więc wykorzystałam i nie chcę, ale mi się nie chce spać.
Ale sen jest bardzo ważny. Sen jest...
<laughs> Autorskie, wymyślam przepisy. Dla Was, kochani, dla Was wymyślam przepisy, żebyście byli też Wy zadowoleni i fit.
fit.
Tak, dla Was wymyślam przepisy.
Boże, nie musiałaś aż tak. My mieliśmy rano iść na siłownię, a ty robisz jakieś deserki. Idź spać.
Co by takie piękne.
Uwaga, robię degustację przepisu mojej mamy. To jest proteinowy fit deser. Możesz powiedzieć, mamo, co to dokładnie jest? Galaretka.
Galaretka truskawkowa i cytrynowa i jest tutaj skyr naturalny i waniliowy w połączeniu troszkę dodałam, w połączeniu z małą ilością mleka i troszkę żelatyny i to wszystko.
Dobra, to sobie spróbuję. Także zobaczymy, jak to smakuje. Puszysta.
Tak, można dać trochę mniej żelatyny, jak ja dałam.
Bardzo dobre, no takie zobaczcie. Naprawdę taka pianka, taka galaretka, więc naprawdę jest fit, zdrowo, jeżeli chodzi o taką fit przekąskę. No naprawdę, bardzo dobra.
No to cieszę się.
Taka pianka, można powiedzieć.
I to mało kalorii ma taki mały pucharek.
I dużo białka.
Dużo białka.
Bo skyry, fajny przepis, zobaczcie. No bardzo dobre, mamo.
Dziękuję.